Cześć, witajcie, z tej strony Arkathor i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Disciples Sacred Lands. W ostatnim odcinku skończyliśmy na tym, że pokonaliśmy grupę goblinów, która to stała i zamierzaliśmy zabić tego orka.
Wyczuwam tu moc magii.
Więc zakończymy turę. I kolejne przywołanie. Nie wiem w zasadzie, po co on pokonał tego goblina, ale dla mnie fajnie, bo ma mniej życia, a i łatwiej go było zabić. Zaś punktów doświadczenia nadal dość dużo. No i czas na orka.
Za imperium!
Jak widzimy, ork jest dużo silniejszy niż reszta jednostek, które posiadamy. Posiada pięćdziesiąt punktów zdrowia więcej i pięć i pięćdziesiąt pięć, znaczy stop. dwieście punktów życia i pięćdziesiąt pięć obrażeń, czyli pięć obrażeń więcej i pięćdziesiąt życia więcej od rycerza. Pokonanie go nie jest zbyt łatwe, ale gdy ma się już całą drużynę na drugim poziomie, jest to dużo przyjemniejsze. No i dwadzieścia trzy punkty doświadczenia. I mikstura krwi giganta, która zwiększa zadawane obrażenia w walce. Tutaj coś jeszcze jest, to zaraz to sprawdzimy.
Słucham.
Zaś Archaniołem postawimy różdżkę, aby zdobyć to też źródło magii.
Czy potrzebujesz
Do twych usług, panie.
Co teraz?
usług?
Tym złodziejem udamy się do tego sklepiku tutaj i spróbujemy go znowu okraść.
Panie?
Do twych usług, panie.
Wasza wysokość?
Panie?
Tamtego dowódcę ustawiłem na straż, aby przy przełączaniu się tym guzikiem między dowódcami nie wybierał go. Robimy to tym guzikiem. No i znalazłem kamień runiczny. Sprawia, że dowódca posiadający ten przedmiot dostaje dziesięć procent dodatkowej zbroi. Czyli mniej więcej jak ten standard, ale działa tylko na dowódcę i trzeba mieć zdolność ko- korzystać wiedzę o artefaktach, aby móc go używać. Teraz udamy się dalej. Konkretnie w tym kierunku.
Co teraz?
Albo zabijemy po drodze tego orka też.
Zobaczmy, zwój zarazy, zwój przywołania ptaka i zwój osłabienia. Spróbujemy osłabienie. No i właśnie, niepowodzenie. Mój złodziej został schwytany i stracony. No i zginął, a przedmiot jakie ma leżał sobie tutaj. Wezmę je za chwilę. Spróbuję jeszcze dotrzeć w tej rundzie może do tego orka. Oj, nie udało się. A tutaj widzimy, nasz przeciwnik chce zabić naszego różdżkarza. Raczej mu to nie wyjdzie, bowiem Archanioł posiada dość mocne leczenie. Konkretnie czterdzieści jednej jednostce potrafił leczyć. A ten dwugłowy pies spudłował. Jak widzimy, pokonaliśmy go bez większych trudności. No i dostaliśmy dość dużo punktów doświadczenia. A teraz czas na orka.
Za imperium!
Zabijemy najpierw jego, bowiem on stanowi większe zagrożenie niż ten goblin. On zginie po prostu od ataku obszarowego naszego dowódcy w międzyczasie. Lub nawet od rycerza. No i dwadzieścia cztery punkty doświadczenia. Jak widzimy, potrzebujemy teraz dużo więcej punktów doświadczenia, aby awansować na następny poziom. I zabijemy jeszcze górskiego giganta w tych ruinach. Jest to jednostka dwupolowa górskich klanów. Dość, dość silna. Atakuje ona ziemią e, zamiast orężem, jak to lub bronią, jak to rycerze i inne jednostki walczące wręcz. Jest wolna, ale posiada dużo punktów życia i dużo obrażeń. No i zajmuje dwa pola. Na szczęście spudłował. Również dał dwadzieścia cztery punkty doświadczenia. No i znaleźliśmy laskę świętości, która w zamian za dwieście e, punktów many uleczy naszą drużynę za trzydzieści.
Rzucę przyspieszenie i udam się po te dobra, które zostawił nasz złodziej, który zginął. Archaniołem zaś pójdę trochę dalej i spróbuję być może przejąć jakieś zasoby. Tutaj jakieś miasto. I kolejny piekielny piec. Po tej walce nasz żołnierz powinien już awansować na rycerza. No i widzimy awans. Zaś naszemu archaniołowi lub archanielicy brakuje po prostu dwunastu punktów doświadczenia do awansu. Tutaj jest jakaś skrzynka. Mikstura siły tytana. Zwiększa zadawane obrażenia o trzydzieści. Oddam to mojemu głównemu dowódcy.
Czy potrzebujesz mych usług?
To są te mikstury, które ukradliśmy w tym sklepiku. I wyruszymy do miasta.
Za imperium!
Taka sama drużyna, jaka wcześniej zabiła nam myśliwego. To chyba nawet ten sam dowódca. Tak mi się zdaje. Posiada on ostrze runiczne. To jest również artefakt, który sprawia, że dowódca zadaje dziesięć procent obrażeń więcej. I zginął nam rycerz. Tą walkę spokojnie wygramy. I przejmiemy miasto, jeśli nie będzie w nim jeszcze więcej jednostek. Oj, jeden punkt doświadczenia. E, punkt życia po prostu mu został.
I całe pięćdziesiąt punktów doświadczenia za tą bitwę. No i znajdują się w nim jakieś jednostki.
Słucham.
Czyli musimy poczekać. Tym razem zamiast przyzwania zaklęcie zadające piętnaście punktów obrażeń od ognia. Opracuję jeszcze jakieś zaklęcie. To powinno być dobre. Chyba wszystkie potrzebne już opracowałem. Złoto jest aż nadto, więc mogę wybudować jakieś budynki od tak.
Czy potrzebujesz mych usług?
Oj, zapomniałem go wskrzesić. Ale to i tak nie szkodzi, bo mam, mam świątynię i będę mógł to w mieście wskrzesić w zamian za złoto, zamiast marnować miksturę. Walka z jednostkami pierwszego poziomu nie jest jakimś wyzwaniem. Zaś zawsze zapewni nam trochę punktów doświadczenia. piętnaście w tym wypadku. Tu była wskazówka o tym, że możemy wynająć archanioła, aby transformować ziemię za pomocą różdżek. I wskrzesimy sobie, klikając na ten guzik tutaj, jednostkę. Będzie ona miała jeden punkt życia i możemy ją uleczyć.
Panie?
Weźmiemy jeszcze archanioła i przekażemy naszemu głównemu dowódcy tą miksturkę, którą znaleźliśmy.
Słucham.
Panie?
A teraz czas ruszać dalej.
Za wielkiego ojca.
Panie?
Tu wynajmiemy jeszcze dowódcę do ochrony. Czeladnik jest magiem. Zadaje piętnaście punktów obrażeń wszystkim jednostkom, ale posiada bardzo mało punktów życia, trzydzieści pięć.
Czy potrzebujesz mych usług?
No i otrzymaliśmy piętnaście punktów obrażeń od umysłu. Kolejne miasto.
Słucham.
Tam do miasta również.
Żałujcie, grzesznicy!
Oj. To było bardzo niepotrzebne. Szczerze mówiąc, to się trochę yy, przekliknąłem, bowiem chciałem tam po prostu iść i sprawdzić, co tam jest, a nie walczyć. Ale już dobrze. No i będzie ciężko. No i straciłem moją jednostkę. To są właśnie czeladnicy.
Tak być musi.
Panie?
No niestety. O, kolejny piekielny piec. Zawsze, zawsze to darmowe punkty doświadczenia. Pokonanie go teraz zajmuje nawet jedną rundę tylko. Ale nie daje on aż tylu punktów doświadczenia w stosunku do tych wymaganych na następny poziom.
Za imperium!
Tutaj również ochrona nie jest zbyt mocna. Kultyści są odpowiednikiem czeladnika u Legiona. Z tym, z tą różnicą, że zadają obrażenia od ognia. Udało się wygrać bez straty żadnej jednostki i siedemnaście punktów doświadczenia. Tutaj widzimy mały, fabularny tekst. Bernard z Cahuzac wielokrotnie próbował nas przekupić i grozić nam, ale nasza wierność nie jest na sprzedaż, lecz uważaj, bo Andros to silnie bronione miasto. O tym szlachcicu Bernardzie z Cahuzac i innym, yy, innych tego typu rzeczach było mówione trochę w pierwszym odcinku, czyli we wstępie. Tutaj ulepszę trochę miasto. To też.
Czy potrzebujesz mych usług?
I poczekam tu jedną turę.
Panie?
No i zdobyliśmy źródło many piekielne, które nam się nie przyda w tej rundzie, e, w tej misji. Powiem, nie, e, zaklęcia pierwszego i drugiego poziomu wymagają tylko magii życia, czyli ojczystej dla Imperium.
Za imperium!
Tutaj są dwaj zbrojni, jednostka w miarę średnia. Więcej po... Nie. W zasadzie trochę mniej punktów życia od żołnierza, ale tyle samo obrażeń. Zaś włócznika już znamy i wiemy, że jest dość silny. Porównywalny do rycerza. Udało się to wygrać bez śmierci. Mamy już jakoś jedną trzecią punktów doświadczenia wymaganych do awansu. Tu jest sklep alchemiczny. Możemy w nim kupić miksturki.
Panie?
Tutaj jak widzimy, komputer również próbuje zdobywać punkty doświadczenia i walczyć. Udamy się najpierw w tę stronę. To zaklęcie jest dość ciekawe. Pozwala ono rozproszyć tą mgłę wojny na danym obszarze, na którym klikniemy. I tutaj widzimy na przykład fragment stolicy przeklętego legionu. Tutaj raczej nic nie będzie poza kilkoma źródłami many lub złota, więc mógłbym tam co najwyżej posłać Archanioła.
Panie?
Ale udam się bardziej w tę stronę.
Za imperium!
Najpierw pokonam tego dowódcę, a potem pójdę potem tego sukuba lub baronową. To jest diabeł, jednostka dwupolowa legionów pierwszego poziomu. Zadaje dość dużo obrażenia i ma dość dużo punktów życia. Znakiem rozpoznawczym legionów jest to, że mają dużo jednostek dwupolowych. Konkretnie gargulca i tego diabła oraz wszystkie ich dalsze formy.
trzydzieści punktów doświadczenia. I dwa zwoje. Użyjemy tej różdżki, aby się uleczyć. I standardowego zaklęcia leczenia, dzięki czemu leczyliśmy naszego rycerza dość dużo. I przyspieszenie. Jednak nie udało się dojść do tej bohaterki Legionu. I udało jej się postawić różdżkę w tym miejscu.
Za imperium!
Mam nadzieję, że uda mi się ją pokonać, zanim mój bohater ucieknie. No i udało się. szesnaście punktów doświadczenia. Następnie udamy się w tym kierunku. Lub po prostu odsłonię to najpierw tym zaklęciem. Hmm, możliwe, że tam nie będę szedł, tylko wyślę tam po prostu Archanioła i odsłonię resztę mapy za pomocą prawdziwego widzenia.
Tak, panie.
Słucham.
Najpierw tą różdżkę zniszczymy
Do twych usług, panie.
Panie?
i przeczekamy turę. Odsłonimy dalszą część mapy. Tutaj widzimy misia. Jest to dość silny przeciwnik. Z tego co wiem, jest to jednostka dodatkowa górskich klanów.
Za wielkiego ojca.
Tutaj wyruszymy, aby przejąć to źródło many. Ale w tym momencie skończymy sobie ten odcinek.
Czy potrzebujesz mych usług?
Zagrajmy w Disciples Sacred Lands. Zapraszam Was na następny. Trzymajcie się. Cześć.